Witam Was w drugiej części naszych przygód jako czołgistów. Jeśli nie widziałeś pierwszej części, to koniecznie upewnij się, żeby nadrobić zaległości. Zostaw suba jako znak wsparcia dla tego kanału. Jeśli w nowym roku szukasz sprawdzonych supli, to znajdziesz je na moim nowym sklepie ojcze kropka p l, a tymczasem życzę miłego seansu. Ognia! Przystanek czwarty to mały sprawdzian fizyczny dla Pateca. Ogólny test sprawnościowy dla czołgistów jest taki sam jak dla sił powietrzno-desantowych, dlatego nie będziemy tego już powtarzać. Zresztą wszyscy wiemy, że Kuba z palcem w nosie by sobie z tym poradził. Dlatego dzisiaj zaserwujemy mu B T S, czyli biegowy test siłowy, na który składać się będzie przenoszenie piłki lekarskiej dotykając naprzemiennie drabinek oraz materaca, slalom z ketlami, skok z przewrotem, trzy podciągnięcia, przewrót przez skrzynię, przejście po poręczach gimnastycznych oraz przeskoki z piłką lekarską. Możecie to kojarzyć z materiału z marynarki wojennej.
Jesteśmy na YouTubie, przepraszam najmocniej. Tutaj musi być, musi być cały czas challenge, także papier, kamień, nożyce, kto pierwszy.
Za jakiś challenge.
Wygrany będzie miał możliwość pobiegnięcia jako pierwszy, bo to jest zaszczyt. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. O, wygrałem. <laughs> Zajebiście.
<laughs> No, no dobra.
Dobra, czy to jest używane jako, jako jakiś test sprawnościowy, że na przykład jeżeli ma się poniżej tej jakiej...
Jest na szkołach oficerskich używana jako norma normalnie w ramach sesji z W F u półrocznej. Zdajemy to właśnie po, ka po każdym semestrze, tak? Zdajemy taki B T S.
Ile sekund do, aby zdać?
Aby zaliczyć, to trzeba mieć poniżej trzydziestu pięciu.
Mhm. Nie. To jest, to nie wierzę w to. Co ty? To ja nie zaliczę tego.
Kuba zrobił Ironmana, ja nie.
Ręce proste.
Także taka, takie są fakty.
Dobra. Gotów? Tak.
Ćwicz! Raz. Dawaj, szybciej. Dwa, trzy, dotykaj. Cztery, pięć. Elegancko.
Dawaj, dawaj, dobrze.
Dobrze. I nie, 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 nie zahasz się, spokojnie, spokojnie. Bum. Dawaj, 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 dawaj. Lecisz dobrze. Lecisz. Bardzo ładnie, bardzo dobrze, strategicznie. Okej. Dawaj, dawaj, dawaj. Uuu. Raz, raz. Dawaj, dawaj, dwa, dawaj, wisisz to.
Dwa!
Dawaj, trzy.
Trzy, elegancko.
Trzy. Lecisz. Przewrót jest. Dawaj, dawaj, dawaj. Na bieg teraz najtrudniejsze. Raz. O, można przejść. No tak, rzeczywiście. Dawaj, dawaj. Trzy skoki.
Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy. Trzy.
Ja pierdolę, ciężkie.
czterdzieści siedem sekund.
czterdzieści siedem.
O Jezus. Ale trudne. Nie, nie, da się, dałoby się na pewno. Nie, ogólnie mogę wam powiedzieć tak. Ćwiczenie jak ten, gdzie? W przedszkolu na gimnastyce korekcyjnej. Niektóre tak się wydają, ale...
Najprostsze ćwiczenia, najprostsze ćwiczenia.
Ale właśnie to one pokazują. One pokazują braki.
Tak, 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 no fajnie.
trzydzieści pięć sekund, żeby zaliczyć, nie?
Ćwicz.
Dawaj, dawaj. Super.
Pięć.
Dawaj, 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 dawaj. Super.
Oddychaj. Daję. Raz, dwa, trzy.
Dawaj, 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 dawaj.
czterdzieści trzy sekundy.
Nie.
czterdzieści trzy sekundy. Ale wiadomo, że
To tam straciłeś, no, z sześć?
Patec miał pier pierwsze podejście bez próby.
Ja zrobiłem swoją życiówkę.
Więc okej. Ja jestem zadowolony, bo ja wcześniej już to robiłem, możemy lecieć dalej. Żeby wprowadzić troszkę rywalizacji, postanowiliśmy zorganizować małe zawody youtuberzy kontra żołnierze brygady. Kapral Mateusz Brzeziński zmierzy się z Pateckim w biegu piętnaście na piętnaście, a mi przypadnie pojedynek z kapitan Anitą Godłozą, która, jak się zaraz przekonacie, jest całkiem mocną zawodniczką.
Nie, bo chcemy generalnie zrobić yy, właśnie z tymi ketlami e, pomiędzy wami.
Test,
A bo, bo teraz powiedz utytułowanie swoje właśnie w ketlach, bo słyszałem, że specjalizację masz.
To znaczy ja jestem wicemistrzynią Polski, jeśli chodzi o ketle w hardstyle'u.
Wiesz.
Podkreślam, w hardstyle'u mamy dwie metody.
Czyli drugie miejsce. Zawsze dało się pierwsze.
Tak. I na Pucharze, na Pucharze Polski akurat miałam teraz pierwsze wrześniowym, także.
Nie, gratuluję, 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 ja muszę tak, nie.
Którą akurat ja trenuję, robimy coś takiego jak snatch test, tak? Czyli w wersji podstawowej jest to pięć minut rwania odważnika. Tylko tutaj akurat jeśli chodzi o zawody, robimy to szesnastką dla kobiet minimum i dwudziestką czwórką minimum dla panów. My sobie zrobimy dla wyrównania szans to siedemnaście i pół.
No git, dobra, to ty będziesz biegał pięćdziesiątkę, bo ja już to, ja już to miałem zrobione.
Też robiłeś piętnaście razy piętnaście?
Tak, robiłem, wypaliło mi nogi.
A to jest dramat, nie?
Rzeźnia, na, na, ale nie robiłem
nie? Nie, dobrze, jesteśmy tutaj, żeby właśnie troszeczkę się pomęczyć, nie? Piąteczka. No.
Zdrowa rywalizacja.
Żadna zdrowa, tutaj rozsypałem wcześniej tę mąkę.
Gotowi? Tak. Ćwicz! Raz.
Gotowi to!
O kurwa, nie robiłem. dwanaście.
Dobrze, dobrze.
Ale czuć. A mi się wydaje, że tutaj dałem, dostałem fory. A przyznaj się, dawałeś fory dużo czy nie?
Tu nie ma miejsca na fory.
Dobrze, to przynajmniej tyle, dzięki.
Jakie czasy?
pięćdziesiąt sześć.
pięćdziesiąt sześć i minuta jeden.
Ale bardzo dobrze, szacuneczek, bo się...
Spierdoliłem tutaj na początku.
Nie no, bo się potknąłeś, ale lecisz dalej, więc to, ale dla mnie to jest na przykład... Ja na przykład nie wiem, czy bym się nie zatrzymał, nie? Bym powiedział, o, nie poszło mi, a wiesz, a ty poleciałeś dalej. Szacuneczek, bo, czyli y, prawdziwa kompromitacja przypada mi teraz, więc spoko, zobaczymy.
Dawaj, A J, nie możesz tak mówić, nie? Jesteśmy tutaj, bo chcemy się sprawdzić, a nie jakieś dawanie ulgi. Co to jest za, za podejście? No właśnie. Jutro, kurcze pieczone, wszyscy, którzy przychodzą, mają wstać na szóstą godzinę wcześniej, czy o której wstajecie i będzie trenowanie ketli. A nie.
Tak, jesteście gotowi? Tak.
Raz.
Dwa.
Dwa.
Trzy.
Trzy.
Bardziej sobie machaj, A J. Nie, nie góra dół, a może jakiś pendulum. O!
Sześć.
Mówię to, co, co, co podglądam u...
Siedem.
Niesamowicie idzie A J-owi.
trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, czterdzieści, czterdzieści jeden, osiem, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt trzy,
Dziewięć. Czterdzieści pięć. Pięć. Pięćdziesiąt sześć.
sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt dwa, osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt osiem,
Sześćdziesiąt cztery. Stop.
dziewięćdziesiąt dwa.
Brawo.
Osiemdziesiąt cztery. Brawo.
Niezłe. Wiesz co, po, przyznam, że chyba oszukiwałem, bo mu nie wiedziałem, co z ręką zrobić i trochę się odbijałem, wiesz, takie coś robiłem, nie? Więc trochę oszukiwałem, bo to jest oszustwo. No dobra, ale faceci mają dwadzieścia cztery kilo, nie?
Normalnie tak, tak.
Dobra, teraz ja chcę zrobić dwa razy, nie?
Czyli jest tak, ja robię, ja robiłem to z mniejszym ciężarem niż powinienem, Anita robiła z ciężarem większym niż powinna, więc...
Trzeba to napełnić starać,
No, to jest taki, szesnaście to jest minimum, o tak, no nie?
A ile ważysz?
sześćdziesiąt pięć.
No.
Bo ja nigdy nie lubiłem biegać, bo mi się wydawało, że w bieganiu chodzi o to, żeby, nie wiem, właśnie szybko, czy tam ruszać tymi nogami, a w bieganiu właśnie to nie nogi, tylko właśnie chodzi o głowę i to jest niesamowite, nie?
Tak.
Że właśnie yy, można tak wykazać, sprawdzić te swoje demony, bo to jest tak, jak, jak robisz już taki długi dystans, to powiedzmy gdzieś tam przy ósmej, dziewiątej godzinie, to już wiesz, zaczynają ci się demony pojawiać, nie? To jest tak, jakbyś, nie wiem, zarzucił coś złego i, i ten, miał bad tripa, nie? I, i walczysz z tym wszystkim, dlatego to jest fajne, polecam serdecznie.
A co to jest bad trip? No.
No właśnie.
Podobnie jak w przypadku okrętów, dzisiaj tematycznie postrzelamy czołgami zarówno w rzeczywistości, jak i w świecie wirtualnym. Na to pierwsze musicie poczekać spokojnie do końca materiału, a tymczasem jeżeli spodobała Wam się gra World of Warships, to pewnie spodoba Wam się również gra World of Tanks. Jest to darmowa gra strategiczna poświęcona bitwom pancernym, w której macie dostępne ponad osiemset maszyn bojowych z dwudziestego wieku. Możecie sprawdzić się z graczami z całego świata, których jest już ponad sto sześćdziesiąt milionów, i toczyć rozgrywki na kilkudziesięciu mapach odzwierciedlających historyczne lokalizacje z całego świata. A no i do dyspozycji macie pięć różnych klas pojazdów: niszczyciele, artyleria, czołgi lekkie, średnie i ciężkie. Dla nowych użytkowników rejestracja poprzez link zamieszczony w opisie pod tym filmem odblokuje darmowe bonusy w postaci brytyjskiego czołgu ciężkiego premium Cromwell B, poziom szósty, dwieście pięćdziesiąt tysięcy kredytów, siedem dni konta premium i trzy czołgi premium do wypróbowania na dziesięć bitew każde. Z kolei dla osób, które mają już konto, ale było ono nieaktywne przez trzydzieści dni lub dłużej, mamy trzy dni konta premium, siedmiodniowe wypożyczenie czołgu premium z załogą wyszkoloną na sto procent na dziesięć bitew lub sto tysięcy kredytu, jeżeli okaże się, że ten czołg już masz w garażu. Żeby odebrać bonusy, upewnij się, że zarejestrujesz swoje konto przez link zamieszczony w opisie pod tym filmem. Dziękujemy.
Po naszym nocnym bytowaniu przyszła pora na drugi dzień zmagań, które rozpoczęliśmy od testowania siły żołnierzy pierwszej Warszawskiej Brygady Pancernej na ławie.
Wracamy, widzieliście, jak to wszystko wyglądało już w desancie, to zobaczymy, jak czołgiści poradzą sobie z naszym wyzwaniem w wyciskaniu.
Pokażę, jak się wyciska i zrobię...
Również pragną pobić wynik z desantu, który wynosił siedemdziesiąt powtórzeń.
Słuchaj, żadnego wyniku nie pobiją. Ja tutaj chorążemu, ja tutaj chorążemu i kapralowi chcę pokazać.
Bo Patecki wjeżdża i od razu wjeżdża. Dobra, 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 dobra. Wchodzimy na sztangę, sztanga pięćdziesiąt kilogramów. Zobaczymy, który z żołnierzy sobie najlepiej poradzi z tym zadaniem. Zaczynając od najniższy, od rekruta Pateckiego.
Szeregowy, Rę, rę, ręcznikowy, ręcznikowy Patecki.
Pierwsze powtórzenie, znaczy pierwsza seria.
Poczekaj, poczekaj, ja sobie tutaj gdzieś ten... Okej, dobra, no.
O, równo i tak krzywo.
Krzywo?
No troszeczkę, ale dobra, no odmierz sobie.
Dobra, dawaj, bo to...
Cyk.
O kurde.
Ładuj. Raz i szybko, nie marnuj siły. Dwa, pompuj, ładuj. Trzy, cztery, szybciej, szybciej. Pięć. Dawaj, dawaj, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście. Dawaj, dawaj. Dwa, dwadzieścia trzy.
Dobra.
O, jeszcze, jeszcze jeden do góry, góra.
Jak do góry?
Góra, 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 góra.
Zajmuj to szybko!
Jeszcze jeden.
No nie, no nie dam.
Dwadzieścia dwa. A to kto jest największym kotem? Tutaj mamy?
Tu nie kotem, to ja nie jestem.
To Anita, tak? Nie, właśnie to Anita może otworzyć, bo Anita jest największym kotem.
Anita jeszcze może, chodź Anita.
Dawaj. Dawaj.
Dawaj, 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 dawaj.
Raz! Stabilnie, stabilnie, stabilnie. Dwa. Dawaj, dawaj. Leci. Trzy, gładziutko. Cztery. Pięć. Ale ostro. Sześć. Czternaście. Bardzo dawaj, dawaj.
Dawaj, dawaj!
Jeszcze, jeszcze. Łokieć, łokieć, jest łokieć. Trzymam, trzymam, trzymam. Jestem. Ostatni. Równe. Góra, góra, góra. Piętnaście. Jest, jest.
Dawaj, dawaj, dawaj!
Szesnaście. Ale ogień! szesnaście powtórzeń i jaka walka, w ogóle jaka wytrzymałość. Widać, że, widać, że jest trenowany, bo tak, takiej walki mało kto by się podjął, nie? Żeby jeszcze sobie krzywdy nie zrobić, żeby to jeszcze dociągnąć do góry, naprawdę. A normalnie to powinniśmy dać trzydzieści kilogramów, nie? Że tak, żeby było fair. trzydzieści by poleciała tak z trzydzieści razy pewnie, dwadzieścia pięć.
Na stówę by poleciało więcej razy, chyba że bejtujesz.
A, a no.
No bo stary, to jest ile to jest? To jest dwudziestka?
Anita musi odpocząć, słuchaj. No.
I na jakiej? Na trzydziestce czy na czterdziestce?
Na trzydzieści.
Na trzydzieści kilogramów.
Na trzydzieści mi się wydaje, że dużo więcej.
Ile myślisz, byś zrobiła?
czterdzieści minimum, stary.
To na końcu, na końcu wjeżdżamy, o stary.
czterdzieści minimum.
Stary. Na końcu, <laughs> na końcu wjeżdżamy i robimy, zobaczymy, może Anita da radę, jak, jak wydobrzeje.
A nie.
Ja daję Anicie trzydziestką, żeby zrobiła y, czterdzieści razy. Jak zrobiła pięćdziesiątką, y, piętnaście, szesnaście, no to widzisz, no to moim zdaniem to idzie, wiesz, to jest bardzo duża różnica, nie?
szesnaście, stary. Dobra, to dobra, może być, może być, może masz rację.
Wyciąganie z okopu będzie.
I jaka waga w ogóle?
sześćdziesiąt pięć kilo.
sześćdziesiąt pięć kilogramów, to gościu, to jest prawie jego masa, ty, to ja ci powiem.
Dobra, lecimy z tematem.
To ile obstawiasz?
Ja obstawiam z dwadzieścia powtórzeń.
No nie wiem, lekki jest bardzo, kurczę, sześćdziesiąt pięć, dawaj.
Ja myślę, że tutaj e, pod tym wąsem się e, czai uśmieszek i myślę, że tutaj zaskoczeni zostaniemy. Wydaje mi się, że więcej, nie?
Ale no ma, ale masa ciała jednak robi swoje, no kurczę, to jest jego prawie, to jest tak jak ile ważysz, byś wyciskał siedem dych.
No, no wiem, o co chodzi, no.
No wiesz, no nie, no tak, no dobra, dawaj, lecimy, jak masz na imię?
Dawaj, dawaj.
Bartek. Bartek, miło, Adam.
Kapral Bartek.
Miło.
Kapral Bartek.
Kapral. Ale będzie mi wstyd, jak zrobię teraz trzydzieści, powiem, przepraszam. Jest, ale szeroko, ale krótki ruch będzie, tak to zrobisz pięćdziesiąt, stary. No dobra, cztery, to prostuj łokcie chociaż.
sześć,
siedem, osiem, dziewięć, no prostuję łokcie.
jedenaście, dwanaście, trzynaście,
jedenaście, dwanaście, trzynaście, ale taktykę sobie wziął, naprawdę.
Dawaj. dziewiętnaście,
dziewiętnaście.
dwadzieścia.
dwadzieścia, zajebiście.
Jeszcze, dawaj, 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 dawaj. Dobra, blokuj, wiesz. dwadzieścia cztery i pół. Nie, nie ma.
Walczymy.
czterdzieści dziewięć. Raz, dwa. Spokojnie. Jak ma pobić rekord, to zacznijmy liczyć od pięćdziesięciu. Spokojnie. jedenaście.
Raz.
trzynaście. Leci, leci, leci. pięćdziesiąt trzy. sześćdziesiąt dwa? Dawaj, dawaj. Do marynarki jeszcze trzy. Góra. Góra, góra. Jest, je, jeszcze, jest, jest, jest. Trzyma. sześćdziesiąt pięć. Marynarka pobita. Góra! Góra! Góra, góra, góra! Jest, jest.
Dobrze.
Daj, ja jeszcze zrobię.
Ile było wtedy? dziewięćdziesiąt?
No, dziewięćdziesiąt. Mam do...
dziewięćdziesiąt jeden? Dobra, to my idziemy na przerwę teraz.
Dawaj, A J. Lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, dwadzieścia, dziewięć, trzydzieści, cztery, cztery, jeden, sześć. Dawaj, dawaj, jeszcze jest dużo. sześć, dwa, sześć, osiem, siedem, cztery. Super. siedem, pięć, siedem, sześć, osiem, jeden, osiem, dwa, dziewięć, sześć, dziewięć, dziewięć, sto dwa,
Jeszcze dwa, jak sto dwa.
sto jeden, sto dwa.
Zabierz. Można, jeszcze by można.
Brawo! Brawo!
Ale było git, wszystkie proste, nie? Tylko że coś mi w szyi już walnęło. Już było mocno.
Zajebiście, szacuneczek. Silny jest.
Dobrze, jesteś dobrze, jest dobrze, dawaj, jeszcze, no, jaki doping mega.
Tak.
Dobrze, dobrze.
Ale brzydkie mówię, głupi jesteś, wiesz.
Nie, nie, spokojnie.
Ja wiem, ja wiem.
osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwanaście, trzynaście, czternaście. Daję.
trzydzieści powtórzeń.
Masełko.
trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, dziewięć, czterdzieści, też, też,
czterdzieści,
Jeszcze, jeszcze, jeszcze!
czterdzieści jeden, czterdzieści sześć, czterdzieści dziewięć, jeszcze tak to jeszcze z pięćdziesiąt, jeszcze do sześćdziesięciu.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dawaj, dawaj. O, trzymaj, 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 blokuj łokcie, blokuj łokcie, blokuj łokcie. Bo jest pięćdziesiąt dwa, nie?
Tak.
Jest pięćdziesiąt dwa. pięćdziesiąt trzy. pięć, pięć, pięć. No, leci, leci.
Sześć. Wytrzymałościówka! Jest.
Zajebiście.
Ja, ja dzisiaj...
Dobra robota. Pamiętaj, kto cię wywiezie, kto cię wywiezie od początku.
Ja mam dzisiaj srogi kalkulator. Dzisiaj mam zły kalkulator. Mariusz nabił nam sześćdziesiąt siedem powtórzeń, co daje nam trzysta trzydzieści pięć złotych i te pieniądze sobie wpłacimy tak już jako najlepszy wynik, no nie? Że on nawet zrobił najlepszy wynik, to wpłacimy sobie tą kwotę na zbiórkę.
Na, na zbiórkę na się pomaga, na Janka, małego bohatera.
Link w opisie i ja symbolicznie wpłacam tą kwotę, a wy złotóweczkę.
Zachęcam.
Jeszcze nie mam pojęcia, co się będzie działo.
Co tu się w ogóle dzieje? Pytam się! Jest dwunasta trzynaście. O której mieliście być na placu ćwiczeń? trzynaście minut temu! Biegiem! Biegiem! Go, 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 go! Go, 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 go! Biegiem! Biegiem! Dawaj na szybkość! Go, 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 go! Nazywam się Kapral Jaroń i dzisiaj jestem kierownikiem rzutni granatem. Każda rzecz, którą będę wam tłumaczył w tej chwili, stanowi nieodłączny element waszego dzisiejszego szkolenia, więc chciałbym, abyście się skupili, przestali myśleć o innych rzeczach i skierowali swoją uwagę na to, co będę w tej chwili mówił. Czy to jasne?
Tak jest, panie kapralu.
Jasne, jasne, tak. Tak jest, panie kapralu.
Trzymam w tej chwili w rękach granat obronny F jeden. Służy on w głównej mierze do niszczenia siły żywej przeciwnika. Waży on siedemset gramów. Czas zwłoki, czyli od momentu, w którym puścimy łyżkę i y, granat będzie wybuchał, wynosi od trzech przecinek dwóch sekundy do czterech sekund. Kategorycznie zabraniam oddalać się z tego punktu bez mojej wyraźnej zgody oraz wiedzy. Maksymalna odległość, na jaką lecą odłamki granatu obronnego F jeden, wynosi do dwustu metrów. Rozszczepia się on podczas wybuchu na około tysiąc kawałków.
O jest.
A nie możemy zobaczyć, jak się rozbryzguje?
Pytania będą na samym końcu! Żołnierz, który będzie rzucał granatem, trzyma granat w prawej ręce, lewą ręką wkręca zapalnik U Z R G M do granatu. W następnej kolejności odgina te wąsy, które pokazuję w tej chwili tutaj, tutaj paluszkiem, wyciągając nie z, nie z tricepsu, tylko z klatki piersiowej, wy, wykonuje wymach zza pleców, rzuca granatem i teraz absolutnie nie patrzy, gdzie ten granat wyląduje. Od razu chowa się do transzei, bo w przeciwnym wypadku na twarzy możesz mieć troszeczkę więcej dziur niż masz w tej chwili. A tego byś nie chciał.
To prawda, panie kapralu.
Idziemy.
Za mną!
Okej. Tak, wkręcony.
Okay. To jak wkręciłeś? Do nacierającej piechoty granatem ognia! O! O! Kurwa! Padnij! Padnij!
Zastanawiacie się pewnie, jak do tego doszło.
<laughs> Rzucamy granat.
Okej, Pierwszy, tak?
Bum.
Ja pierwszy rzucam, no.
A może czy, czy tak jak leci punkt nauczania?
Tak, tak czy siak warunki są dla wszystkich jednakowe, czyli jedna osoba rzuca.
Wkręcamy Pateckiego. Ja rzucam atrapę i ta atrapa podrzucają petardę, jakby coś głośnego, hukowego, żeby był dźwięk jak od wybuchu. Najpierw rzucam ja, później rzuca Patecki, znowu rzucają, nie, wybuch. I później na końcu ja rzucam trzeci rzut, nie? To tak wszystko, tak?
Zapraszam cię do siebie.
Też.
Lecimy.
Jak ty za niego robotę zrobisz, to...
No zróbmy, dobra.
Bo ja
No zróbmy, że staniesz tam z tyłu, nadzorujesz, a on będzie za mną.
Bo ja też mogę stanąć tutaj i go po prostu stąd wyciągnę.
No przecież to wszystko jest ustawka, no to robimy to prowizorycznie, widzowie, tutaj to nie jest jakaś rzeczywista akcja, która by miała normalnie miejsce, tylko my to robimy po to, żeby właśnie Pateca wkręcić.
granaty.
Ja jakoś bym gdzieś to uderzył, no tu bym, gdzieś by mi to...
O. Gdzieś tam zahaczysz ręką.
Coś takiego zrobię.
Zgadza się.
Tu.
To jest prawdziwa atrapa.
To jest atrapa jeden do jednego.
A to jest y, granat do paintballu, że kreda wybucha i jest efekt wizualny. Rzucisz tym prawdziwym, będzie boom, będzie boom, później ja po niego pobiegnę, sprawdzić, czy na pewno jest wszystko ok, I wrócę z tym granatem i później on będzie używał.
To niech Patecki rzuci. No. Ja robię jeden rzut, Patecki pierwszy rzuci. Niech on pierwszy rzuci, ja rzucę drugi.
Nawet nie zdąży zareagować.
Okej, ale to, co zrobimy w takiej sytuacji, gdzie, gdzie on będzie stał jak wryty?
ty zrób,
No to też będzie lekkie. A coś się stanie z tym granatem? Nic mu nie zrobi, nawet jak będzie stał, nie?
Nie, nie, nie.
No to będzie stał jak wryty i tyle.
Szeregowy Patecki!
Granat trzymasz w lewym ręku.
W lewym ręku. Jest trochę waży, siedemset gramów. Słuchałem dobrze?
Zapalnik wkręcasz dopiero na linii otwarcia ognia.
okay.
Żołnierzu, słuchajcie komend. Bierz zapalnik do drugiej ręki. Uzbroić granat do nacierającej piechoty. Granatem ognia!
Dawaj.
Dawaj, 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 dawaj. Szybko, szybko, szybko. Wyciągaj, wyciągaj.
A! Rzucaj, rzucaj, rzucaj.
Chowaj się!
Co jest? Ile sekund? Ile sekund?
Wszystko dobrze.
Fajnie, fajnie, fajnie.
Tak, jest
A co to tam wy wybuchło? Ja myślałem, że to tutaj coś w ogóle cyknęło.
Nie, to było tam za wałem.
Aha.
W każdym razie dobra robota.
Dziękuję!
Nie przejmuj się.
Zajebiście, ale fajnie.
Leć A J na punkt amunicyjny. Poczekaj, czekaj, czekaj.
Ja, ja w ogóle przez pewien moment...
Tak samo jak Jakub, tak?
Ja w ogóle przez pewien moment myślałem, że znowu jestem wkręcany, chociaż wiem, że ten, bo ja myślałem, że tam coś wybuchło.
tak samo.
Teraz zobaczysz.
Gdzie? Teraz?
Chodź, A J.
No, ja myślałem, że znowu jestem.
Do nacierającej piechoty granatem ognia! O kurwa! Podnij! Podnij!
Ja!
A J!
A J! A J!
A J!
Ej, co? Nie nagrywaj tego.
Nie.
Nie no kurwa, ja całe życie w tej branży robię, człowieku. Ale nie, nie chciałem, wiecie, chciałem zakołać gdzieś tam środki bezpieczeństwa, ale kurwa no.
Co sobie pomyślałeś?
Dobrze. Nie no kurwa, zacząłem spierdalać, nie? Ale, bo wiedziałem, że to jest najbezpieczniejsze, co mogę zrobić, nie? W sensie usunąć się z drogi, nie stać w miejscu.
Ale nie, działanie twoje dobre, no.
Yy, ale kurwa martwiłem się, nie? I na przykład jak rzucałem granatem, to ja też myślałem sobie, jak coś tam wybuchło, że to jest kurwa jakiś fake, nie?
O Boże, ale żeście z tą petardą pierwszą zjebali strasznie.
Ta, no.
Ja mówię, co jest?
Kiedy ona wybuchnęła? Którą pierwszą?
No jak zanim ty granat
Pierwsza twoja, co ten
No
wyrzuciłeś.
wybuch.
właśnie kurwa! O tym mówię!
Ej, a ja, no, <laughs> a ja mówię, Jezus, co to jest?
I, i, i słyszę i myślę sobie, jeszcze patrzę sobie, granat ćwicz.
To, ta,
Sobie myślę, ty no może, może mnie w chuja robią, a to był prawdziwy, nie?
tam, tam, tam zawałem coś wybuchło, jo, ćwiczenia.
Ale jest za chuje. Wiedziałem, długo tak czekali, bo se robili jaja, nie?
No. Jak się podobało?
Witam, witam, dzień dobry.
Fajnie, bardzo fajnie. Właśnie ja nie ukrywam, że ja tutaj y, nie, nie mam na co dzień dostępu do, żeby sobie zobaczyć, jak wygląda biuro generała, także ja sobie tutaj po, pokukam, co tu jest.
Zobacz. Ale nie, ale patrz, patrzcie jak na przykład te coiny.
Skromnie.
Złoto, ale skromnie.
Rzucimy okiem na, na te coiny w ogóle. O kurczę, to jeszcze dużo mnie czeka materiałów, jak widzicie, nie? Do nagrania.
Nie? Dla takiego śmiertelnika jak ja, żeby sobie tak zobaczyć, pojechać w czołgu, rzeczywiście doświadczyć to, no wydaje mi się, że takie lifetime experience.
Wyście poznali tylko taki, taki dosłownie mały uszczerbek tego, co my na co dzień realizujemy, do czego się przygotowujemy przez wiele lat. Jeżeli wam po takim krótkim szkoleniu, że tak powiem, przyszło do tego, że doceniacie ten trud i wysiłek i że trzeba nieźle, że tak powiem, w tej materii tu, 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 tu wszystko, żeby to współgrało i był ten uśmiech, bo można mieć uśmiech z ciężko wykonanej pracy, no to jest dla mnie satysfakcja. Tak jak wy się cieszycie, tak samo i ja.
Tak, tutaj też dziękuję bardzo. Tutaj za, za gościnę, tutaj za obsługę.
Niesamowity.
Tak, i, i, i przede wszystkim za, za, za przyjęcie. O.
A, chciałeś medale, to masz!
<laughs> O. <laughs> Dziękuję.
<laughs>
Dziękuję bardzo.
O,
Jest, zobacz.
A,
o kurczę, widać tutaj.
I uwaga,
siema.
O, ale mocny.
To nie ma takiego.
i uwaga.
No spoko. I dzisiaj jest złoto.
Złoty, a skromny.
Dziękujemy bardzo.
Więc jeszcze na pamiątkę zaczniemy tu.
O, patece.
Dziękuję. Bardzo dziękuję.
Zamykamy, mam nadzieję, że się podobało. To taka trylogia na razie była. Zobaczymy, jakie materiały później. Póki co chyba żegnamy się w ogóle w tym roku, także e, widzimy się dwa, dwa, cztery. Wesołych świąt, siemano. Pozdrawiamy. Jest jedna rzecz, której w materiale do tej pory zabrakło i jest to strzelanie z czołgów. Także dla najwytrwalszych powiem, że miałem przyjemność na własne oczy doświadczyć, jak wygląda certyfikacja pierwszej Brygady Pancernej do sił bardzo wysokiej gotowości NATO.
Zaliczenie było prowadzone pod okiem Dowództwa Operacyjnego Sił Zbrojnych i zostało ocenione pozytywnie.
Wow, wow, fuck! Aż mi całe portki wyleciały, ty.
To wiecie, takie ostatnie szoty, żeby zasłużyć sobie na suba.